Cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj nagrywam poranną rutynę z moim Tofim, ale się tam schował gdzieś. Zaraz go wyjmę, o! Jak widzicie, już nie ma karmy, ma tylko jedną marcheweczkę z wczoraj i trzeba mu posprzątać, ale najpierw ja posprzątam sobie w pokoju. Okej, już mam tak w miarę ogarnięte, tylko ten ręcznik tutaj tak trochę. Zobaczcie, ile mam balonów w ogóle, bo w tamtą sobotę miałam imprezę urodzinową. Wczoraj były moje urodzinki, no i tak dzisiaj, teraz zabieramy się za sprzątanie klatki. Okej, słuchajcie, najpierw ściągamy sobie taką kratę jakby. Jeszcze przypominam, że niektórzy mogą zdjąć najpierw sianko, a potem wodę jeszcze z tych krat, ale ja tak nie robię, bo nie mam takiej potrzeby. Mój Tofiś teraz będzie sobie tutaj chodził po podłodze, ja mu wysprzątam. A więc tak to wygląda bez krat i teraz wszystkie ozdoby zdejmujemy. O, tak właśnie to wygląda. A teraz to wszystko wyrzucamy do kosza. Okej, a ja teraz podnoszę te maty dwie. Okej, słuchajcie, te wszystkie nieczystości zostały wysypane do kosza i teraz z powrotem wkładamy wszystkie rzeczy. Już przeraziłam się, gdzie jest mój Tofi. On tutaj o, w domku sobie siedział. Tak? Mój kochany. Do tego nakładamy sianka. Co on robi? Będę musiała tutaj jeszcze poodkurzać. Okej, słuchajcie, sianko już tutaj jest nasypane, jak widzicie. Wszędzie tutaj, o, jest już mój Tofi sobie wszedł i teraz chowam te sianko tutaj i przykładam. Słuchajcie, sianko już schowane i właśnie kładziemy kratki i robimy jedzenie, bo mi lubi uciekać. Kratki już nałożone, jest czysto wysprzątane, jeszcze będę musiała to wszystko pozmiatać i teraz zajmujemy się jedzeniem. Tak, ja wam tego nie będę pokazywać, ale miskę najpierw trzeba umyć i potem pokroję mu jakieś warzywka i zaraz do was wracam. Okej, słuchajcie, my w domu w ogóle nie mamy żadnych warzyw, jest tylko sałata, więc dam mu jeszcze karmę i pójdziemy na dwór po takiego dobrego kwiatka, którego on lubi. Zapomniałam, jak on się nazywa. Okej. Jeszcze trochę. I idziemy jeszcze po jakiegoś kwiatuszka, a niech on na razie nie je. Ja też jeszcze nie jadłam śniadania. No, a więc idziemy.
Okej, słuchajcie, to my już zjeżdżamy na dół windą. Tutaj przed blok są takie fajne, takie fioletowe, nie wiem, jak je nazwać, takie fioletowe. Ale pamiętam, że świnki takie mogą. Tu jest pełno os. Siema.